Potrzebujemy trochę budulca, którego tu jest pod dostatkiem. Stare trzciny, ale z tej trzciny bardzo dobrze zrobimy taką wentylację dla ryb w stawie. I nie tylko, bo to fajny budulec. O, także to się bardzo łatwo łamie. Zobaczcie, w środku są takie rurki. To jest jak przewody po prostu wentylacyjne. Także można z tego zrobić w kilku miejscach przerębla i wsadzamy takie coś i ryby będą miały tlen. O. Ściślej to związać. I takie pęczki przygotowujemy. Mamy takie snopki zrobione z trzciny i z pałki wodnej. I zwiążemy wszystko drutem tym razem. No i nie, utyrałem taki przewód wentylacyjny, który postawimy w taki sposób, żeby się opierał o tym ewentualnie o dno. I tutaj będzie powietrze sobie mogło wchodzić tymi rurami, przewodami, sitowiem w naturalny sposób. Zobaczymy. Tak mi poradził znajomy, żeby zastosować takie naturalne przewodzenie powietrza. Takich pęczków dobrze jest zrobić, no w zależności od stawu, ze 3, 4, zrobić przeręble i po prostu wsadzić to w przeręble. Niech to sobie stoi, pływa, wszystko jedno co robi. No właśnie, pytanie, czy to będzie pływać. Uff. No pływać to chyba nie. Najwyżej to obciążymy. No dobra, jest zima. Trzeba zrobić przerębel. Do robienia przerębla służy to. O. A do wody służy to. Czyli trzeba założyć wodery. O. Nie jest tak łatwo. Więc zobaczymy, no. Trzeba się tu przekopać, ale kurde, sam nie wiem, ile to jest głębokości. Najwyżej się skąpię. Już jest w miarę głęboko.
No i co? Wypływa. Czyli trzeba będzie to obciążyć. Mimo wszystko ten snopek ma swoją wyporność, więc takie ustrojstwo to będzie za mało. Dołożymy kawałek po prostu o takiego przepustu wentylacyjnego. To już razem może da radę. No to jest tak z metr, półtora, może metra, może nie no. Dalej jest głębiej, około 2,5 metra, więc tam nie będę wchodził, bo ten lód jest jeszcze cienki. Natomiast jak już skuję ten lód mocniej, to takich snopków jeszcze ze dwa, może trzy wsadzę. Oczywiście można stosować różnego rodzaju napowietrzacze, takie jak w akwarium, wtedy ruch wody sprawia, że to po prostu nie zamarza. Tutaj woda jest stojąca, więc to będzie ciężko, więc na razie utyramy takie snopki. A jest pomysł, który zrealizuję dopiero niestety w marcu, kwietniu i na przyszły rok będzie jak znalazł. Na razie zobaczymy, czy to będzie chciało pójść głębiej pod wodę. I o to chodziło.